Cześć widzowie, dzisiaj sobie zwiedzimy opuszczony, patologiczny blok komunalny. I dogrywam zakończenie i wstęp w domu ze względu na to, że samo wejście tam i nagrywanie tam było ryzykowne, to jeszcze gadanie tam zbędne, dodatkowe nie miałoby po prostu sensu, no wiecie, o co mi chodzi. Więc zapraszam Was na film. Na początku się bardzo obawiałem wejścia i stwierdziłem, że wam to nagram z zewnątrz, ale finalnie wszedłem tam do środka. I stwierdziłem, że wejdę na piętra. I w tym momencie usłyszałem bardzo głośny huk i chciałem sprawdzić, co się wydarzyło, ale nic niepokojącego nie zauważyłem i nie usłyszałem. I stwierdziłem, że wejdę na kolejne piętra, co było niezbyt mądrym pomysłem. I tutaj stwierdziłem, że się wycofam, bo po prostu, no, zestresowałem się. Ale stwierdziłem, że jednak wejdę drugi raz do budynku i teraz sprawdzimy, jak wygląda winda. Winda normalnie kopiuj wklej jak z Młodej cztery. I w ogóle jadą po mnie. Już tutaj stwierdziłem, że wyjdę, ale stwierdziłem, że po prostu no jeszcze raz tam wejdę i nagram dla was.
I finalnie doszedłem do trzeciego piętra i stwierdziłem, że wyjdę z tego bloku, bo po prostu bardzo się stresowałem. I jeszcze, no, no, ogólnie się stresowałem. I w tym momencie usłyszałem dźwięk otwieranych drzwi, więc szybko uciekłem. I tym oto kończymy. Dziękuję bardzo za uwagę i za oglądanie. Zachęcam do zostawienia lajka, subskrypcji czy do napisania komentarza. Dziękuję za wszystko. Pa widzowie. Cześć!